Słowo Boże.
Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną.
Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną.
Bóg jest dla nas ucieczką i mocą, najpewniejszą pomocą w trudnościach. Przeto nie będziemy się bali, choćby zatrzęsła się ziemia i góry zapadły w otchłani.
Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną.
Nurty rzeki rozweselą miasto Boże, najświętszy przybytek Najwyższego. Bóg jest w jego wnętrzu, więc się nie zachwieje. Bóg je wspomaga o świcie.
Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną.
Pan Bóg zastępów jest z nami, Bóg Jakuba jest naszą obroną. Przyjdźcie, zobaczcie dzieła Pana, zdumiewające dzieła, które dokonał na ziemi.
Pan Bóg zastępów jest dla nas obroną.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Chwała Tobie, Królu wieków.
Panie, Ty jesteś prawdziwym Zbawicielem świata. Daj nam wody żywej, byśmy nie pragnęli.
Chwała Tobie, Królu wieków.